Dzisiejszy film będzie o mojej ostatniej choróbce, która się zaczęła w czwartek wieczorem. Chyba tak. Zacząłem w nocy, znaczy kładłem się spać, to miałem taką trzęsawkę, zaczęło mi być zimno nagle. Zaczęło mną tak trząść, że nie wiedziałem, o co chodzi. Że tak mnie trzęsło, to było nie do takie zatrzymania. No i wiecie, ja niczego nie używam. No. Jeżeli coś używam, to tylko to, co... Znaczy, od dłuższego czasu tak robię, tylko to, co mnie natura stworzyła, czyli moja dusza mnie wyposażyła, moje źródło mnie wyposażyło i każdego z Was. Czyli wskoczyłem do łóżka, pod kołdrę, tam mnie dalej trzęsło i to bardzo mocno. No to się skupiłem na swojej piersi, na połączeniu z duszą, na świetle i zacząłem się rozświetlać i zanurzać w tym świetle coraz głębiej. I byłoby coraz mi bardziej gorąco i za chwilę przestałem się trząść, coraz bardziej, coraz bardziej. Długi tylko czas mi zajęło rozgrzanie stóp. Do nóg zawsze mi dłużej dochodzi ciepło. Tutaj piersi w głowę to bardzo szybko idzie. Górna część ciała, do tułów. O, tułów to rozgrzewam bardzo szybko. To się rozgrzewa w trymiga, bo jest mi zaraz gorąco. Ale w dół, w nogi muszę skupiać się, żeby rozgrzać. No i tak było, ale ta noc była już nieprzespana. Jakieś pierdoły, no to mi się zaczęło tak, jak zacząłem, bo wiecie, jak chcesz zasnąć, no to starasz się nie zwracać uwagi na myśli, tam nie chce płyną, nie? No ale w końcu mówię, patrzę, że trzeba <laughs> zacząć to kontrolować, no i zacząłem to kontrolować, czyli nie pozwalać, bo patrzę, że to aha, bo to nie moje. No i tak, no. Tylko tyle, że jak zacząłem zwracać uwagę na to, zacząłem zwracać uwagę na odczuwanie, no to się okazało, że miałem taki lekki ból głowy, intensywne, to co odczuwałem, intensywne trzecie oko. To było bardzo mocne, to takie wyczuwalne, że to ci wręcz nie dawało, tak jakby ci nie dawało to zasnąć. I czakra korony. To było aż takie swędzenie cały czas i to non stop. Jeżeli zaczynałem myśleć o tym, to tylko po prostu jak przestaję zwracać uwagę na tę uwagę, to nie znaczy, że to nie pracuje. To dalej jest, tylko nie odczuwasz tego tak intensywnie. I to tak całą noc.
To było takie trochę no i denerwujące i tak już miałem czasami dosyć, mówię, cholera, no ile to może być, ile to może być, no. No ale ja ostatnio takie podjąłem decyzję, że nie ingeruję w chorobę. Jeżeli coś się staje, obserwuję. Czyli tak, po pierwsze zadaję pytanie, o co chodzi, dlaczego. Jak zadałem pytanie, to mi przyszła odpowiedź, jedno słowo, zresztą, które nie odpowiedziało mi w całości, ale dało ścieżki. I ten temat jest dalej do rozpracowania. Na razie nie będę o tym mówił jeszcze, ale dlaczego? Bo przyczyna jest. Dobrze. Dalej, no dobrze, ale coś jeszcze, nie? No nie za bardzo. <laughs> Chciało mi się coś pokazać, ale ta moja odpowiedź, to słowo nie określało jednej przyczyny. O, bym tak to określił. Tylko kierunek, jakby, o. Bo to słowo było, zresztą notabene w języku angielskim, bo dlatego, że jedno słowo, bo w języku polskim to trzeba było użyć kilku słów. A tu w języku angielskim było jedno słowo. I to jedno słowo mi przyszło, że to jest to i to mi się tak, całą noc to mi to chodziło, aż w końcu już miałem tego dosyć, tego słowa, bo cały czas mi się działo w głowie. To musiałem wziąć telefon do ręki i sprawdzić w słowniku. Bo tego słowa nie znałem. No i sprawdziłem, tak jest. Jakie to słowo? Niezrównoważony rozwój. Niezrównoważony rozwój. No i to jest, otwiera różne możliwości, prawda? No ale dla mnie to otwiera, bo to cały czas pracujesz nad sobą. No i to było, zostawmy to na razie. Bo ja tego nie zostawiłem, ale tak my na razie zostawmy. <laughs> No więc <clears throat> następny dzień osłabiony byłem, taki na pół przeleżałem, przesiedziałem w domu, przeleżałem na kanapie, zasnąć nie mogłem, także to było marnie. Nad ranem chyba z godzinę przespałem się. To było tak, pierwsza noc, godzina snu. Miałem stan podgorączkowy wieczorem. No i koniec, przyszła noc, żadnej gorączki w przeciągu dnia, nic. Tylko stan podgorączkowy gdzieś tak chwilowy, krótko to było. Może jakaś krótka gorączka to była. Wieczorem. W nocy W miarę się fajnie czułem, tylko nie mogłem kompletnie zasnąć. Zero snu. To było z soboty na niedzielę. Zaraz, zaraz, bo tak, bo to była druga noc, trzecia no, tak, bo zero snu, tak, kompletnie nic nie spałem. To była poprzednia noc. Zero snu, nic nie spałem, ale nie byłem zmęczony kompletnie. Cały dzień wczorajszy przechodziłem przy ten... Halo. I nie chciało mi się spać. Nie wiedziałem, o co chodzi. Bo normalnie to jak się nie prześpi całą noc, jak się nie zmrużysz oka, to następnego dnia jesteś wykończony, rozwalony. I znam to uczucie, bo ja przecież pracowałem nocami. No. Przy komputerze tam takie, no. Mogłem sudoku układać, prawda? Ale jednak nie spałem. Tutaj też nie spałem i nic kompletnie nie byłem zmęczony. Normalnie funkcjonowałem cały dzień. Dzisiaj dopiero moja ta noc, co przespałem tą noc, to było, że przespałem 9 godzin. 9 godzin z kilkoma tam przerwami krótkimi, ale spałem w końcu. Dzisiaj tylko tyle, że mnie z nosa zaczęło lecieć. Wczoraj zaczęło trochę mnie lecieć. I dzisiaj to już takie efekty, już, no już końcówka tego, jakiś dziwny ten, to jest chyba jakiś wirus. Nie wiem, czy modny, czy niemodny. W każdym bądź razie to już mnie mija. No i cię żonę dopadł. I to tak ta choroba chyba najbardziej to mi była potrzebna. Tak mi się zdaje. Do głębszego takiego spojrzenia, żeby się tylko skupić na sobie. Tak mi się zdaje, żebym się skupił na sobie. Ale te intensywne, te trzy, no to ostatnia noc, bo spałem, to nie pamiętam, ale tak jak nie spałem, ta intensywna praca czakry korony i trzeciego oka, to było coś, to były takie doznania, no ja przedtem miałem takie doznania, ale to nie było to, to było o wiele intensywniejsze, to było inne. Takie bardzo intensywne, to jest, nie wiem, jeszcze będę musiał to posprawdzać jeszcze dokładniej. Sam jestem ciekawy i jestem otwarty na to, co znajdę. Wszystko jest możliwe. Niczego nie zakładam z góry, po prostu jestem sam ciekawy.
No fakt, że no jak już <clears throat> ta noc, kiedy całkowicie nie spałem, przyszło mi kilka takich ciekawych tematów, takich ciekawych myśli, ale no ale wiecie, no całą noc nieprzespana, <laughs> to jednak no, to nie jest atrakcyjne, prawda? Wolę, jak mi myśli przychodzą, budzę się rano i przychodzi myśl, nie? Przychodzą myśli, jakieś tematy, takie rzeczy, no, a nie to, że nie śpisz całą noc i całą się cieszyć, kurde, że miałem fajne <laughs> myśli, nie? No nie, no. Tak to wygląda. Dzisiaj byłem i dzisiaj właśnie, bo no i wczoraj wieczorem moja żona zaczęła <laughs> odczuwać to, czyli tak jakby przeszło na nią. Coś mi się zdaje, że ja tego wirusa złapałem, jak byłem z nią wtedy na tym emergency, czyli na tym pogotowiu. No i pojechaliśmy do lekarza w końcu takiego, do konsultacji, który się nie opiekuje w sprawie tego niby tego zakrzepu krwi, bo ona ma problem z zakrzepem jakiś podobny. Dlatego ten tak wysoki D-dimer. No ale się okazuje, tu pan doktor zaczął mówić, bo dał jej dwa wyjścia. Albo zostawiamy to tak jak teraz, po prostu nic nie robimy, bo przez 4 lata jak to trwa, nic się nie dzieje, brała leki, nie brała leków, było to samo. Żadnej zmiany. A branie leków, czyli rozpuszczających krew, to jest ryzyko. To jest podwyższone ryzyko, to jest niebezpieczne dla zdrowia. No, a lekarz mówi otwarcie i szczerze. Bo się żona pyta, dlaczego oni się pytają, czy ja chcę leki? No pytają się ciebie, bo nie chcą brać odpowiedzialności na własne sumienie. Nie są tacy głupi. Przynajmniej ci, z którymi się spotkała moja żona, to wiedzą, o co chodzi. I mówi, to jest twój wybór. Czy chcesz, czy nie chcesz. Bo ja nie widzę potrzeby brania tych leków. Ja tu nie chcę się rozwijać, jaka jest przyczyna tej choroby, jak to się rozwinęło, bo to jest też dosyć ciekawy temat, ale nie chcę tego tutaj rozpatrywać, bo to tak do końca.
<laughs> By było co opowiadać. No ale w każdym bądź razie podjęliśmy decyzję, że nic, żadnych leków nie bierzemy. No tak muszę wam powiedzieć, że ten lekarz dosyć w sumie niegłupio gadał, bo mówił logicznie, przede wszystkim logicznie mówił. No i tak wyszło, no, że pojechaliśmy na pogotowie tylko dlatego, że lekarz czytający wyniki badań, jak zobaczył tak wysoki D-dimer, no to, że jest stan kryzysowy, że natychmiast jest zator płuc, tam zawał serca czy coś, no i natychmiast na pogotowie. No a na pogotowiu jak siedzisz 9 godzin, całą noc nie śpisz, to podwyższasz jeszcze bardziej ryzyko. Bo nie śpisz, jesteś zmęczony, osłabiona, to jeszcze prowokacja do problemu jeszcze większego. To jest kurde myślenie, no. No i tak, no i pan doktor kazał machnąć na to, myśmy na to machnęli ręką, ale chociaż córka nasza napisała complaina do NHS-u, że przez 9 godzin siedzenia na pogotowiu nikt się nie zainteresował, nikt kompletnie, tylko kazali czekać jeszcze, bo to jeszcze godzina była do czekania. 10 godzin na lekarza się czeka i to całą noc czekasz. Wszyscy mają cię za przeproszeniem gdzieś. I tylko po to pewnie byśmy czekali, żeby się dowiedzieć, że oni nic z tym nie mogą zrobić. Że trzeba iść do lekarza specjalisty. Tylko po to. Tak to wygląda. Ten system NHS-u, no mówię wam, że on tak wygląda, bo ja dzisiaj do takiego wniosku doszedłem. On tak wygląda, tak jak jego przeciętny przedstawiciel. A patrzyłem na te, no najczęściej płeć piękna, przedstawicielki. No wybaczcie mi, ale ja kocham kobiety. Ale jeszcze tak nieforemnie zbudowanych kobiet to w życiu nie widziałem. Jak tam. Nagminnie. No to jest coś okropnego, no. Jeżeli to ma być przedstawiciel ochrony zdrowia i on ma... Ta przedstawicielka ochrony zdrowia ma być symbolem tego zdrowia, to ja nie chcę takiego zdrowia. To tylko uciekać, kurde, z daleka, jak najdalej, no bo przecież to, jak ja mam tak wyglądać jak one, i one się podobno znają na zdrowiu. Ja mam wyglądać tak jak one? Uuu, nie. To jest tylko dowód na to, że nie mają kompletnie pojęcia o tym zdrowiu. To taki mój wniosek po tych moich ostatnich pobytach na pogotowiu i w szpitalu dzisiaj.
No i tyle na temat mojego ostatnich <laughs> reperkusji zdrowotnych niby. A tak naprawdę to jest tylko pokazanie mi, że wejdź, bardziej zwracaj uwagę na swoje wnętrze, na siebie. Więcej czasu poświęć sobie. Tak bym to określił. O. No ale to jest dobre, no. I tak to wygląda. Jak na razie. No i do następnego razu.